Ponieważ, jak wiemy, świat się bardzo zmienił. Pana córka też dość odważnie powiedziała, że jest panseksualna. Jak pan na to zareagował?
Nawet nie wiem, co to znaczy. Natomiast córkę podziwiam za to, że jest w tej chwili chyba w Polsce najwybitniejszą piszącą musicale autorką, bo ona pisze znakomicie. Ja jestem zszokowany, jak na jej premiery jeżdżę. Pisać całe musicale z tekstami, no to jest w ogóle i plus reżyseria jej właśnie. Ona dlatego jakoś tak się wycofała trochę z aktorstwa, gdzie moim zdaniem była świetna. Jak ja ją widziałem w roli głównej w Madame Bovary, to myślałem, że ona nic innego nie będzie robić. A się okazało, że zawsze ją pytają dziennikarze, o to pani tak po tacie te pisanie. I że o, pewno tam tato panu pomaga. W życiu ona mi nie dała żadnego tekstu, dopiero każe mi oglądać na premierze.
Jeżeli chodzi o definicję słowa panseksualizm, no to jest osoba, która też czuje pociąg do mężczyzny.